Hej, witajcie, tutaj Deny. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam pewien fajny sposób do edytowania zdjęć. Oczywiście tak, istnieją programy takie jak Photoskype, Photoshop czy inne. Nawet GIMP też się świetnie do tego nadaje. Poniekąd. By the way, chodzi o to, żeby jak najszybciej i jak najmilej bawić się poprzez edytowanie zdjęć. Żeby też nie tracić zbędnego czasu, zacznijmy przystępować do zadania, do edycji zdjęć. Oczywiście wchodzimy najpierw w przeglądarkę internetową, wpisujemy link. Link będziecie mieli w opisie, także dobrze. Wchodzimy i tak. Co oferuje nam program? Program oferuje to, że możemy wstawić zdjęcie poprzez kamerkę internetową lub normalnie z komputera. Tutaj mamy zdjęcia takie przykładowe do po prostu nauczenia się obsługi. Po co na przykład marnować swoje własne zdjęcie, skoro można poćwiczyć na takich. Tak, weźmy przykładowe zdjęcie i tak, pojawiła nam się kuweta. Fotograficzna oczywiście. I tak, tutaj mamy w pierwszym kolorze, jaki jest czerwony, mamy do wyboru tła, czyli całości danej fotki. Ja już nie będę wszystkich Wam pokazywał, wybiorę odpowiednie jak dla mnie. Wybierzmy sobie to, nawet ładnie wygląda. Wybierzmy drugie okienko niebieskie, gdzie możemy opcjonalnie wybrać efekty. Szukamy ciekawej nas rzeczy. Niech będzie ta. Klikamy ostatnie pole. Tutaj jest to opcjonalna Opcjonalna właśnie opcja, czy też opcjonalny efekt, jaki możemy wybrać, ponieważ dużo na zdjęciu on nie zmienia. Jedynie co zostaje zmienione, to kształt właśnie obróbki zdjęcia, czyli ramka itd. Ja wybiorę, żeby było widać różnicę przy porównaniu końcowym. Wybiorę zaokrąglone rogi. I tak, moim zdaniem ok, ładnie wyszło, może być. To przystępuję do zapisywania. Komputer. Nazwijmy test 1. O, niech będzie. OK. Pulpit. I OK. Zapisz. My zaraz wracamy z dwoma zdjęciami. OK, już wróciliśmy i mamy przed sobą dwa zdjęcia. Oryginał oraz edytowane w programie Pixlr. Jak widać, ewidentnie rzuca się różnica w jakości zdjęcia. Które według Was jest lepsze, zdecydujcie Wy. A ja mogę jedynie jeszcze Was zachęcić do korzystania z tego programu, eksperymentowania i po prostu bawienia się nim, różnymi fotkami. I tak, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. I życzę miłej zabawy jeszcze raz. Dzięki za oglądanie. Na razie.